Ogromnie się cieszę, że uniwersytet ostatnio jest bardzo aktywny w tych sprawach, jeśli chodzi o czy specjalną strefę demograficzną, czy rynek pracy, czy powiedzmy sobie politykę społeczną, bo, bo te trzy elementy tu, tu występowały.
Było szereg wątków, nawet trudno to podsumować, dlatego że pojawiały się kwestie i rynku pracy, i kwestie aglomeracji, prawda, właśnie tej opolskiej aglomeracji, która się kształtuje, powiedziałbym, w tej chwili tworzy. No, wiele tego typu spraw i ja myślę przede wszystkim, że jest no, szalenie istotne, jak mówię, po pierwsze, że na Wydziale Ekonomicznym Uniwersytetu, w murach Uniwersytetu o tym dyskutujemy. Dalej, że w końcu Wydział Ekonomiczny to jest główny zespół ekonomistów, który tu jest na terenie naszego regionu. Opole jest znakomitym miejscem, żeby się spotkali przedstawiciele Katowic, żeby się przed-, spotkali przedstawiciele Wrocławia i żebyśmy tu wspólnie z Opolanami dyskutowali o tej prowincji, o tej części południowo-zachodniej Polski.
Na pewno sprawa specjalnej strefy demograficznej, która jakby wybiła się ponad wszystkie inne elementy, jest bardzo ważna, gdyż no, szukamy jakby rozwiązań, co zrobić, żeby ludzi zatrzymać, co zrobić, żeby ich tu ściągnąć, co zrobić, żeby oni tu chcieli zostać, co, że chcieliby mieszkać, żeby mieli dobre warunki i tak dalej.
Problemy demograficzne dotykają wiele krajów europejskich i bardzo ważna jest każda debata identyfikująca te problemy oraz inicjatywa i działania, które zbliżą nas do rozwiązywania narastającego bardzo poważnego i niebezpiecznego problemu, jakim jest demografia.
Uważam, że przygotowanie koncepcji funkcjonowania aglomeracji śląskiej, opolskiej czy dolnośląskiej w kontekście wyzwań społecznych, głównie demografii, jest próbą odpowiedzenia sobie na pytanie, jak będzie wyglądało nasze życie za dziesięć, dwadzieścia czy trzydzieści lat.
Konferencja była bardzo ciekawa ze względu na wielość wątków, które tutaj zostały poruszone, ale nie dało się rozmawiać o rozwoju demograficznym, społecznym, ekonomicznym, nie zwracając uwagi na te elementy, które najbardziej te problemy eksponują. Że te wszystkie trzy rozwoje są silnie ze sobą związane, one siebie nawzajem warunkują, więc no, ta rozległość rozważań tutaj miała swoje uzasadnienie.
Niezwykłe dla mnie było to, że nie tylko był określony sam temat problemu, co podane były też i rozwiązania dla samego problemu, co jest jakby kierunkiem takim patrzenia też dla wielu polityków, którzy potem będą mogli tak kierować swoją polityką, żeby mogli nas wspomóc w województwie opolskim.
Myślę, że zawsze coś takiego przynosi Pewne efekty, może dzisiaj jakby tego jeszcze nie widać, bo to jest za szybko, ale w perspektywie niedługiego okresu czasu to myślę, że to pomoże.
No, mam nadzieję, że te wypracowane tutaj czy wydyskutowane koncepcje właśnie zapobiegania depopulacji będą mogły zostać wdrożone w życie, a nie zostaną tylko dokumentami na papierze.
Ja mam taką nadzieję, że pan rektor Słodczyk, który, który nas wspierał i merytorycznie, i mentalnie, i organizacyjnie oraz władze wydziału, będą dalej to robiły w celu stworzenia takiego cyklu właśnie konferencji poświęconym no, każdej z tych kwestii z osobna, być może w innej konfiguracji, ale że będzie to miało dalszy ciąg.
W maju robimy konferencję na temat miast dwudziestego pierwszego wieku i rozwoju miasta, więc to też będzie bliskie aglomeracji i to też jest bliskie kwestii ludności, prawda, rozwoju demograficznego. I pani profesor Zagórowska zapowiada kolejne spotkania. Myślę wręcz, że ten nurt się będzie umacniał, bo, bo to są kluczowe rzeczy dla nas.